Ale też się.
Macham, a nawet was słyszę. Wracamy na lodowisko, kolejne mecze i tym razem po raz kolejny No Limits Airsoft! Chłopaki ze Śląska wbijają na lodowisko. Naprzeciwko nim zagrają Speed House Team z Bełżyc.
A, ten drugi, no.
Czekamy na lodowisku.
Speedhouse, Speedhouse. Mhm.
Co tam się dzieje?
Okej, to już mamy na arenie No Limits i Speedhouse Team.
I za chwilę zmierzą się oni.
No Limits Airsoft.
No Limits.
Kiki, Malina, Havran, Daneku, Mio, Krzaku.
Uuu. I No Limits.
Czy to wystaje bateria jeszcze <laughs> tak owinięta?
A nawet akumulator.
Okej. I Speedhouse Team.
Ktoś ma AEGA.
Pawulon, Czaro, Nero, Smyku, Johnny, Wysoki Johnny.
Wysoki Johnny!
<laughs> Masz więcej pozdrowień niż wszystkie drużyny w komentarzach. <laughs>
Będziesz musiał uciekać przed tabunami kobiet i mężczyzn.
No i mamy losowanie, kto skąd zaczyna. De facto nie ma to znaczenia, ponieważ arena jest lustrzana.
I tak zmieniają strony. Znaczy, no nie jest to idealne lustrzane odbicie. Ale po zmianie stron
Jak myślisz, Smyku będzie rwał do przodu, tak jak poprzednio?
ma do tego jak najbardziej warunki fizyczne. W odróżnieniu do Johnny'ego.
Szybkie chronowanie przez sędziów.
Tak. Do tej pory nie zdarzyło się jeszcze, żebyśmy mieli jakiś problem, żeby komuś replikę odebrano, albo kazali nawet skręcić ją.
Okej. Czyli zaraz zaczynamy kolejne zmagania. Są gotowi już. Speedhouse kontra No Limits. I zaczęli.
I jest. Na szybko, ależ tam daleko poszedł.
Pięknie wyrwali do przodu. Zobacz, co tu zrobił Speedhouse. Poszedł.
Pięknie, pięknie. I nikt z nich nie dostał. Także bardzo, bardzo wysunięte pozycje zajęte przez Speedhouse. O, zaraz komuś wypadnie butla.
Ale No Limits też poszło dość mocno.
<laughs> Johnny już tam próbuje skakać.
Ten z No Limits, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, on tak się tam podczołgał trochę. Ruchem wężowym. O, już o sobie wiedzą.
Oj, tutaj kulki śmigają, już wiedzą, tak.
Tu już dobrze, jak ktoś by mu dopiął ten plecaczek, bo zaraz zgubi butlę. O, jest piękne podejście. O. Patrz, wypadła mu ta butla. <laughs> Mówiłem, mogłem tego nie mówić, to by nie wypadła.
<laughs> Jednak.
Ale zobacz, jak on trzyma na brzuchu.
Oj, jest, ale idzie, idzie, idzie.
No, i jeszcze włączy flagę?
Oj, oj. I zdążył włączyć, włączył.
Włączył, tak. No coś pięknego z butlą pod pachą. To będzie akcja dzisiejszego dnia, ja myślę.
<laughs> Ale jak on taszy, piękne.
Tak, jeszcze ucieka. Pięknie. Jeszcze odpali kogoś. Tak, no brawo.
Tak!
Jak się nazywa ten bohater? Słuchajcie, panowie i panie, nie potrzebujecie żadnych plecaków.
Jeszcze ci powiem, jak...
Butla pod pachę i jedziesz. Ciężko, ale dostał, w końcu dostał.
Dostał niestety.
No ale akcja, no zuch na medal.
Czaro niestety też dostał. No ale punkciki lecą.
Ale punkcików już 30 naliczone. No Limit dwóch, a Speedhouse też chyba, też dwóch z tego co widać. Przynajmniej z naszego konta.
Trzeba pogadać kolejne zawody, żeby jeszcze się wyświetlało, kto zginął. To było coś, wiesz, pięknego.
Tak, tak, to byłoby super. Ilu zawodników zostało? Ja myślę, że mieliśmy chyba ten sam pomysł ostatnio, ale niezrealizowany.
Oj, patrz, jest, idzie, idzie do przodu. Żeby, myślisz, zmienić flagę?
Czołga się. Albo odpalić zawodników.
Jakie taktyczne tutaj <laughs> kucnięcie w rozkroku, prawie szpagat.
Chyba dwóch na jednego.
Ale chłopaki mocno naciskają do przodu.
I są dwie flagi.
I ta...
No tak, zraszują go teraz.
Tak, raszował, dostał.
Dostał, ten też dostał.
I koniec.
I proszę.
Wygrana przez wybicie dla House'u.
Speedhouse. Na wszelki wypadek jeszcze odpalił flagi. Piękna akcja, piękna akcja.
Jest, mają to.
Ale butla pod pachą i tak rządzi.
<laughs> Co to był za numerek?
Zaraz zobaczymy pewnie, jak będą przy breaku. I tu mamy tą akcję z wypadającą butlą, tak.
Czyli to jest gracz z numerem 21. <laughs> No Limits. To był Kiki.
Kiki. Oj, Kiki, dbaj o te zamkiki.
Czyli widzimy jednak, to jest bezpieczne. Nawet jak ta butla upadnie z pewnej wysokości, nic się nie dzieje.
Tak, mamy też tutaj gumowaną nawierzchnię, na którą niektórzy narzekają, no ale też jest ona miękka dzięki temu. Wydaje mi się, że ta jego butla jest kewlarowa, więc to też w miarę elastyczne.
Czyli to nie jest tak, że tutaj...
Najważniejsze, żeby nie upadł na reduktor.
No i ten jego przewód powietrzny też czymś był zabezpieczony, więc spoko. Pewnie nie był wysoko.
Ale tutaj nam brakuje dwóch graczy. Pewnie <laughs> teraz poprawiają tą butlę, żeby nie wypadła.
Powyciągali butle z plecaków, <laughs> mieli pod pachą.
Okej, chłopaki już są gotowi, żeby zacząć.
Speedhouse kontra No Limits, runda druga.
I zaczęli! Poszli.
Jedna i druga drużyna mocno do przodu.
Ojej, niestety, niestety od razu szybka eliminacja gracza No Limits.
Ale Kiki udało mu się trochę podciągnąć do przodu. Jest dość blisko flagi. No, wygląda na to, że No Limits raczej chce grać flagami w tym momencie niż na wybicie.
Ale jak te kulki śmigają nad nim, obok niego. Te tracery oczywiście pięknie to widać.
No tutaj wychylenie się zmiana kąta o tam 2 stopnie może sprawić, że już dostaniesz, będziesz bardziej widoczny. Dlatego też tak bardzo dbają sędziowie, by przeszkody nie były przestawiane. Bo przestawisz ją o kilka centymetrów i masz zupełnie inne pole krycia.
I całkowicie zmienia.
I jest.
No i mamy przejęcie pierwszej flagi.
Kiki dostał, ale swoje zrobił.
I niestety dostał. Więc teraz de facto gra defensywna, 2 minuty do końca. I mają punkcik.
Ale wcześniej im się to nie udało.
Oj, ale tutaj myślę Pawulon.
Speedhouse ma więcej zawodników, ale
Czaro pokazuje, że tutaj chyba naciskali do przodu. I tak, poszli.
będą chyba zmieniać osłony jeden za drugim. Nie wiem dlaczego, ale cały czas gryzę się w język, żeby nie powiedzieć Steakhouse zamiast Speedhouse. Chyba robi się głodny. Jest.
Jest już na środku. Pięknie. Oj, niestety dostał.
Speedhouse dwie flagi.
Smyku tutaj widzieliśmy ładną akcję, jak podbiegł do środka, przejął flagę. No ale niestety
No i na punkty w tym momencie Speedhouse za sekund.
już zaczyna prowadzić.
Teraz właśnie zaczyna prowadzić. Więc no teraz oni mogliby sobie odpuścić, bo chyba zostało już tylko dwóch całkiem, całkiem z tyłu. No Limits. Widać, jak strzelają czasem po tych ściankach. Dlatego często potrzebny jest sędzia, bo no często też rykoszety.
Rykoszety się nie liczą jako trafienie.
Tak, a one się oczywiście nie liczą.
Nieraz była taka sytuacja, że sędzia mówił, nie, to był rykoszet, zostajesz, tak.
Tak.
Ale tutaj właśnie chyba jeden gracz z Speedhouse'a przed chwilą zszedł, więc Czaro został sam na polu, jeśli się nie mylę. Proszę, widzieliśmy tutaj ujęcie z tylnej kamery. Nie, jest jeszcze jeden gracz.
Jest.
Czyli jest 2 na 2 de facto, bo to jeden jest na Snake'u, drugi jest po lewej stronie. Ładnie trzymają sektory.
No i jakieś 30 sekund
Sekund. Jeżeli nie zrobią jakiegoś nagłego rusha do przodu, to niestety, niestety, niestety. I ładny trade, ale nikt nie zginął.
na punkty Speedhouse mocno.
Ale widzieliśmy, jak te kulki latają dosłownie.
Tak, mijają się. Ciekawe, jak często dochodzi do zderzenia się kulek w powietrzu.
Oj, dostał.
No i to by było chyba na tyle. Chyba że uda im się odpalić ostatniego gracza.
10 sekund. Jeżeli jeszcze jest szansa, jeszcze jest szansa. I biegnie.
No tak, to już teraz ryzyk fizyk.
Ale nie ściągnął go, chyba właśnie ślizgnął, ładnie wyszedł.
A, no, nie ściągnął go. Ale no. Więcej szczęścia niż...
I koniec! Czyli mamy 1-1. Czy Speedhouse wygrał?
Wydaje mi się, że Speedhouse wygrał tamten. Tak, Speedhouse wygrał tamten meczyk, tamtą rundę, więc mecz dla Speedhouse'a.
Tak, Fuck that.
Wysoki Johnny został.
Czyli zrobili robotę.
Tak jest. Ale akcja z butlą pod pachą to będzie moja chyba ulubiona akcja.
Czyli już masz możliwe, że zwycięstwo, chociaż zobaczymy, co się będzie działo dalej, także warto nas oglądać.
Tak.
<laughs> Ale w komentarzach też butla najlepsza <laughs> akcja. W ogóle można nas oglądać i na Facebooku, i na Twitchu. Także możecie sobie wybrać, gdzie chcecie.
A Blacha już czeka. Blacha, zapytaj o tą butlę. Jak to się strzela spod pachy. Halo, halo, Blaszko.
Witamy na lodowisku po kolejnym meczu. Tutaj mamy jakieś wyjaśnianko z drużynami. Meczyk również dynamiczny, sporo światełek się pojawiło. Chłopaki rozładowują sprzęt, przybijają piąteczki, jak to zwykle w airsofcie bywa. I zaraz może jakiś wyłapiemy na wywiad. Panowie, do wywiadu. Słuchaj, do wywiadu, panowie, stawajmy do wywiadu. Jak jesteś słaby, ale w wywiadach czy w graniu?
W wywiadach. Mam nadzieję, że nie w graniu.
No dobra, to uznajmy, że w wywiadach. Dobra, to może ktoś inny z chłopaków, wszyscy uciekają. No dobra, to pomęczę tutaj chłopaków. Słuchaj, generalnie widziałem, jak grałeś za wysokich przeszkód i po prostu wyglądasz jak gigantyczna surykatka wystająca z nad przeszkód. No ty nie musisz podskakiwać przy wysokich.
Nie, nie, nie muszę, nie muszę. Ja wystarczy, że na paluszkach stanę i jest okej. Jest okej. Ale ja wbrew pozorom też bardzo lubię na niskich przeszkodach grać, tylko chłopaki nie do końca mi pozwalają, bo mi się wydaje, że jak ja jestem duży, to nie jestem sprawny. Ale ja jestem bardzo sprawny, także nie wiem, trzeba tutaj, muszę pogadać z nimi chyba.
Tylko wiesz co, myślę, że niskie przeszkody są niskie nie dla ciebie. Po prostu za wysokich lotów.
To się tak wydaje tylko, to się tak wydaje, bo to nie ma żadnego znaczenia, liczy się umiejętności, się liczą. Nie warunki.
Też to powtarzam swojej dziewczynie.
Dobra, dzięki chłopaki za grę, naprawdę było fajnie. Światełka tam widzę ładnie odpaliliście, więc kurde rozkręcacie się chyba.
Pierwszy mecz graliśmy trochę zbyt statycznie, tak doszliśmy do takiego wniosku, no i trochę się ruszyliśmy, no i ewidentnie to zaplusowało, także jest okej.
No, przyznam, że zmiana techniki sporo wam dała, bo te światełka się pojawiały ładnie i też raszowanie takie bardziej dynamiczne. Także rozkręcacie się, oby tak dalej. Dzięki, na razie.